Dobra, trzeba zapalić światło. Kocie! Kocie, zmień się w królewicza i mnie uratuj. Kici, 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 kici. No coś ty. Ej, świnia z ciebie, tylko byś żar. A ja to co? Daj mi trochę. <laughs> Świnio jedna. Dobra, chyba coś sobie puszczę. Albo i nie. Nie wiem. O Jezu. Siema. Cześć. Tutaj Pati. No, akurat znaleźliśmy się w Maku, bo o mało się nie obrzygałam. Znaczy, w sumie to nie. Po prostu mi się nie mogło odbić i kupiliśmy kolkę. Ale teraz mi się odbiło dwa razy, także git. Ale gorąco.
Zrobiłem sobie zdjęcie.
Kurde, a ja tutaj nie nagrywam, no.
Nagrywasz.
No teraz tak, ale wcześniej żarliśmy lody i o mało nam nie upadły. Jest tak, kurczę, ciepło. Nie?
Na ciebie prawie upadły?
Nie, znaczy ja to w ogóle za szybko liczę lody, także... <laughs> Dobra, trochę to źle zabrzmiało. Szliśmy koło ogródków działkowych, tam z tyłu gdzieś są. Gdzieś tam. I widzieliśmy jarzębinę. To jest raczej zły znak, co nie? Znaczy tak mi się wydaje, bo jednak zawsze jak się widuje te takie owocki jarzębinowe, no to to już jest to zapowiedź jesieni niestety. Prawda? Daruś?
Nie znam się, nie wiem, nie wypowiadam się.
Aha, czyli jesteś zarobiony. Okej, dobra. Nic dodać, nic ująć. Ryb nie ma. Ewentualnie można siurnąć tutaj do wody. Albo i lepiej nie. Tak czy owak, zawsze nowak. Wiecie co? Obżarłam się tym lodem. I cały czas mi stoi na żołądku. A tobie nie stoi?
Są rybki.
Co? Gdzie?
Pod nami centralnie, takie malutkie.
A. Dupa tam, tutaj nic nie widać w tym obiektywie.
Chyba że zaraz ciebie wrzucę, to będziesz jedną tutaj rybką. Co to kurde jest? Czy to jest jakiś karmnik? Czy to jest dla owadów? Czy co to jest? Budka dla ptaków? Może? Nie wiem, nie wiem. Wiecie co? Jest po 5:00, chce mi się kurczę kawy. Ech, strasznie duszno i gorąco. Nogi bolą, brzuch boli, nie? Wszystko boli. Trzeba będzie się ewakuować, o sorry. Ach. Tak siedzę i siedzę. I jedno co zauważam. Gdzie ona jest? A. Nie wiem, czy ją widzicie, tą mrówkę. Kurde, no nie widać. A, nie widać. Nie. No to słabo. To była mrówka gigant, ale niestety w kamerze tego nie widać. Trudno. Ech. A więc tak, tutaj Darek hoduje plantację marihuany. <laughs> Tutaj mamy kota, który chce koniecznie wiśnie tutaj nam podpierdzielić. No. No i tutaj standardowo nasz parking. Ach, co jest ciekawe, to fakt, że dobrze jest sobie usiąść na krzesełku. Po tym całym łażeniu. No. O Boże, ale masakra. Siema, witam was. Pati z maską. Co prawda już kilka dni minęło od tego, jak nagrywaliśmy. Ale nie szkodzi. Przyznaję, że dzisiaj jest niedziela i ja przeważnie teraz robię tak, że sobie robię dzień spa. Także no, jestem dzisiaj w masce, jak fajnie. Dobra, tak na serio to idziemy sprawdzić, czy są kotki w piwnicy. To znaczy będziemy rysować małe kotki. Także no. Ale tego to wam chyba nie pokażę. Ja. Chciał, nie chciał, musiał. Teraz trzeba coś załatwić. Kurde, ja tego nie lubię. Czy wy też lubicie załatwiać sprawy urzędowe? Chyba nikt nie lubi. Teraz jesteśmy w galerii. Tak to i owo wygląda. Byliśmy siurnąć. No wiadomo, po co się chodzi do galerii, co nie? Tylko żeby siurnąć. Change my mind. Ech, kurka felek, ja pierdzielę. Dobra, przynajmniej sprawa załatwiona. Ale wierzcie mi, ja nie lubię spraw urzędowych. Tak mi się ręce kiwają zawsze. Darek w ogóle mówił, że się spociłam.
No weź. Pi, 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 pi. Wiecie co? Nie załatwiajcie nic, to jest przereklamowane.
Co tam?
Nie do ciebie. Ktoś mi się tutaj wkrada w kadr. W każdym razie to by było na tyle. Ach, nie załatwiajcie nic. Najlepiej wiecie co? Miejcie bezterminowe prawo jazdy. O, tyle wam powiem. No więc dobra, trzymajcie się. Do następnego. No. W ogóle, sorry, mam wrażenie, że było to trochę wymuszone. No, czasami może, ale może tylko troszeczkę. Tyś. Dobra, pa, siema, elo, ziomy, pa.